Przyszła do mnie przed chwilą paczka od polskiej marki Paryskie Perfumy. Są to perfumy, które są inspirowane, no powiedziałabym, takimi drogimi, luksusowymi zapachami. I jeszcze nie otwierając całkiem, kiedy to było w tym pudełku, bo to jest od tego pudełko, wiedziałam, że to na pewno jest Euforia, a nie na przykład te perfumy Chanel, więc naprawdę zapach się pokrywa, a Euforię doskonale znam, bo to jest mój ulubiony zapach jeszcze za czasów studiów i teraz do niego wróciłam. Uwielbiam ten zapach, a to pachnie prawie identycznie. No i zamówiłam sobie właśnie taką drugą wersję, tańszą wersję inspirowaną Euforią, właśnie po to, żeby gdzieś do auta sobie wrzucić, do torebki, czy mieć na wyjazd. A wiadomo, jak to na wyjazdach, ja czasami zostawiam niektóre rzeczy, ostatnio okulary zgubiłam. No i właśnie dzięki temu, że te perfumy są znacznie tańsze niż oryginały, można sobie pozwolić na stworzenie niemałej kolekcji zapachów na różne okazje. Zostawiam Wam tutaj link do strony z kodem perfumy30, jest 30% zniżki, ale ten kod nie działa na oryginały, więc jeżeli macie ochotę, to sobie zerknijcie.